You can't tell me the deck is stacked. You can't whisper behind my back. You can't show me how the odds are up against me all day long. But I've been through the fire and come out alive, and there's no more fear in my eyes. Oh, now I'm rising, and you can't bring me down. You can't stop me now. Can't stop me now. My feet have come too far for you to tie 'em to the ground. You can't stop me now. Can't stop me now. Set my sights on where I'm going. I ain't turning back around. You can't stop me now. You can't stop me. All the blood, sweat, and sacrifice. Oh, I, I pay the dearest price. There's no shortcuts here for destiny. I'll take the long way proud. Oh, I know what I've earned, and now it's my turn. Lighting the fuse, let it burn. My time is rising, and you can't bring me down. Can't stop me now. You can't stop me now. Oh, my feet have come too far for you to tie 'em to the ground. Can't stop me now. Can't stop me now. Set my sights on where I'm going. I ain't turning back around. Can't stop me. Can't stop me now. No, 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 you can't stop me now. This is the calm before the storm. You know what's coming, so be warned. You can't stop me now. You can't stop me now. Though my feet have come too far for you to tie 'em to the ground. Can't stop me now. You can't stop me now. Set my sights on where I'm going. I ain't turning back around. Can't stop me. Oh, yeah, you can't stop me now. No, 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 you can't stop me. You can't stop, no, you Can't stop me. No, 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 you can't stop me now.
Cześć, witam na moim kanale. Tak prezentuje się rowerek elektryczny z Decathlonu Rockrider E S T sto. Właśnie go testuję. Niedawno zakupiony. Silniczek w tylnym kole dwieście pięćdziesiąt watów. Moment obrotowy czterdzieści dwa niutonometry. Bateria trzysta osiemdziesiąt.
Powiem tak, jestem zadowolony z tego rowera. Na początku chciałem robić rower konwersję, no ale tu gdzie jestem bardzo karają za konwersję. Musi być silnik dwieście pięćdziesiąt watów i rower musi mieć ograniczenie do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę wspomagania. Jeżeli jest coś powyżej, można nawet stracić prawo jazdy. Dlatego wybrałem rower z sklepu. Jest to najtańszy model z Decathlonu. No ale żeby przemieszczać się z punktu A do punktu B, wystarczy. Hamulce są tu mechaniczne na linkę, ale dają radę. Także tym rowerkiem będziemy teraz jeździć i cieszyć się z ładnych widoczków, z ładnych tras. Także zapraszam do oglądania, subskrypcji. No i na bieżąco będziemy inf-, będę informował po prostu, czy coś się psuje, czy się nie psuje, jak to będzie wyglądało po prostu na użytkowanie dalej. Czy będzie się coś działo z tym rowerem, czy nie. Pełna naładowana bateria pokazuje na trybie pierwszym, że może przejechać osiemdziesiąt pięć kilometrów. Także w zupełności to wystarczy. Wiadomo, na wzniesienia, jakieś wyższe górki włącza się wyższy, wyższe wspomaganie, dwójkę albo trójkę. Wtedy te kilometry trochę idą w dół. No ale jeżeli jedziemy gdzieś na jakieś ścieżki rowerowe, to bardzo to dobrze wygląda. No. Także zapraszam na jazdę. No. Rower, rower porusza się bardzo dobrze. Nie ma większych problemów, daje radę nawet w takim terenie. Minusem, można powiedzieć, jest siedzenie, siodełko w tym rowerze. Ono się nadaje na pewno do wymiany. Ale tak poza tym rowerek daje radę.
Bardzo przyjemna jazda. Zawsze byłem przeciwnikiem rowerów elektrycznych. No ale wiadomo, teraz ceny paliwa są tak drogie, że powiem wam, taki rower do dojazdu do pracy. Nie chodzi mi o ten konkretny model, który ja posiadam, ale ogólnie rower elektryczny na dojazdy do pracy myślę, że jest to bardzo dobre rozwiązanie.
I gotta lay down, think I've done enough for today. Did what I had to do, and this is enough for me. Never meant to be a winner, never meant to be a quitter, but this is how I lose satisfaction. Cheap thrills, cheap tricks. It seems like the way I live. Said I should be a big shot. Said I should take you tick tock. I gotta rest, I'm feeling so good. In me, I know it, but I misunderstood. Feeling like that, well, they say it's a lie, but I gotta tell ya, gotta live and let die. I gotta rest, I don't know I could. Nothing to reach, and I don't feel like I should. Feeling like that, well, they say it's a lie, but I gotta tell ya, gotta live and let die. I gotta lay down, think I've done enough for today. Did what I had to do, and this is enough for me. Never meant to be a winner, never meant to be a quitter, but this is how I lose satisfaction. Cheap thrills, cheap tricks. It seems like the way I live. Said I should be a big shot. Said I should take you tick tock. I gotta rest, I'm feeling so good. In me, I know it, but I misunderstood. A feeling like that, well, they say it's a lie, but I gotta tell ya, gotta live and let die.
I gotta rest, 'cause I've done all I could, and nothing of reach, and I don't feel like I should. I'm feeling like that, well, they say it's a lie, but I gotta tell ya, gotta live and let die. Said I should be a big shot. You said I should take a tick-tock. Said I should be a big shot. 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 Said I should be a big shot.
Halo? No i w tym momencie rozładowała się bateria, na czym mi bardzo zależało. I jak widać, rowerkiem można jechać dalej. Nawet bez wspomagania silnika. Dzięki, żeście byli, oglądali. Zostawcie łapkę w górę i do następnego razu.